Zaświadczenie.
No proszę.
Proszę pana, upubliczni pan nasz wizerunek, my skierujemy wniosek do sądu.
Proszę ci pokazać. To co? Dobrze, super, ja też.
Nie ma pan prawa nas nagrywać.
Ja też, ja też. Z jakiego artykułu? 116?
Proszę pana,
Tak, ze
116?
wobec
116 mnie
A,
pana nie
zastraszają.
116.
wprowadza interwencji.
Dobrze.
Proszę się ode mnie odsunąć.
Zastraszają.
Proszę się ode mnie odsunąć, bo się czuję...
O czym pani powiedział?
Nie wiem, o co panu chodzi. Proszę się ode mnie odsunąć.
Nie wie pani, o co mi chodzi?
Ja nie wobec pana nie prowadzę interwencji.
Nie interesuje mnie to, proszę pani.
Proszę pana, mnie nie interesuje, co ma pan do powiedzenia.
Tak?
Nie było pana na miejscu? Nie było.
Mhm, mhm.
Widział pan interwencję? Nie widział pan. Nagrywa mnie po raz trzeci.
Artykuł 116?
Proszę pana, interwencja była wobec pana.
Artykuł 116? Artykuł 116?
Interwencja była wobec pana, czy nie?
Artykuł 116?
Co pan myśli, że pan mnie nagra?
Artykuł 116?
Co pan myśli? Że się boję, że w internecie będę?
Nie, to jest dowód do sądu będzie.
Pani miała interwencję prowadzoną.
Do sądu będzie.
Wszystko pani powiedziałam.
Czy miałam, pytam się panią, czy miałam maseczkę, jak przychodziłam z tego.
Wszystko. Proszę pani.
Proszę mi powiedzieć, czy miałam maseczkę.
Wszystko. Nie miała pani. Wszystko pani powiedziałam.
Powiedzieć mi proszę, czy miałam maseczkę.
Obywatelski.
A pani chce mi dać mandat za to, że nie miałam maseczki.
Proszę pani, ale przecież już wyjaśniliśmy, że jest wniosek do sądu.
To jest nieuczciwe.
Pan chce wniosek do sądu, ta pani sobie życzy wniosek do sądu.
Ja chcę, ja nie przyjmuję, nie ja przyjmuję żadnego mandatu i żadnego wniosku do sądu.
Proszę pana, jeszcze tak pana
Chłopcy z
Chłopcy z
poinformuję, że
prewencji,
prewencji i chłopcy z
nagrywać pan
chłopcy z BOA, nie
BOA, nie
może, ale
każdy rozkaz trzeba wykonać.
każdy rozkaz trzeba wykonać.
Nie warto być damskim bokserem.
Nie warto być damskim bokserem.
Ja nie chcę żadnego wniosku.
Wstydzi się ciebie kraj.
Wstydzi się ciebie kraj.
Ja nie chcę żadnego wniosku.
Ale ja wiem, jest pan tak popularny.
Posłuchaj, chłopcze, co ci dziś powiem.
Och,
Tyś nie policjant, tyś jest zobowiec.
naprawdę? O, proszę bardzo. Łamiecie prawo.
Tarcze i pałki i butle z gazem.
Kochana pani, łamiecie prawo.
Wstydzi się ciebie kraj.
Mój wizerunek.
Możesz mnie zgarnąć, możesz zwałować.
Ja mogę
Nie ma problemu.
Za kilka lat będziesz żałować, że władzę twoja chroniła tarcza.
Ale za co? Za co?
Wstydzi się ciebie kraj.